Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym mała aktualizacja proj- mojego projektu silnika impulsowego. Mniej więcej chciałbym Wam tutaj przedstawić, jak to ma działać, na jakiej zasadzie, co i jak. A więc tak jak już tutaj widzieliście na ostatnim filmie, mam tutaj sobie zrobione dwie, dwa takie wirniki, na którym są magnesy umiejscowione. E, I działać to ma, muszę jeszcze zrobić do tego, żeby to funkcjonowało. To tak jak tu widzicie, jest źródło zasilania dwanaście woltów. Tu jest układ opóźniający załączanie napięcia. Tam taki układ niewielki elektroniczny będę zrobię. Następnie jest tu, jak już załączy napięcie, idzie na generator start stop, czyli będzie załączał i wyłączał. I tu jest tak zwany mostek H. Mostek H będzie zamieniał biegunami, także na cewkę przyjdzie, załóżmy, na wejście plus, a na wyjście minus i później na odwrót, na wejście minus i na wyjście plus. <clears throat> No i tu układem wykonawczym jest tutaj ta cewka, którą mam nawinięte. A tu jest siedemset dwadzieścia pięć zwoi, drutem zero pięć nawinięte. No i już ten silnik, czyli tutaj te dwa elementy. Ręczne sterowanie tego, żeby to się kręciło, to jest za trudne, bo chodzi o czasy przełączania po prostu, nie? Na tym genera-, generatorze mogę sobie precyzyjnie ustawić czas włącz, wyłącz, włącz, wyłącz, a mostek H będzie mi zmieniał na przemian na bieguny. To jak tu będzie, załóżmy, na wyjściu plus, to po jakimś, po wyłączeniu będzie minus, a tu będzie plus i na, na zmianę. I właśnie o to chodzi. Tu bym chciał Wam pokazać mniej więcej, jak to będzie się zachowywać. A tutaj nie liczcie na to, że to zaraz się zakręci, nie wiadomo jak. Bo jak, tak jak mówię, musi być układ sterujący tym silnikiem, bo inaczej, jak to mówią, zapomnij. I tak jak już wspomniałem, tu jest taka ceweczka mam. Tu oczywiście mam, zasilanie jest dwanaście woltów. Żebyście tak ustawię kamerę, żebyście widzieli, o, chociaż kątem oka zasilacz. No i tu będę takim, o, chwilówką, takim mikrostykiem będę załączał napięcie tak. Proszę zobaczyć, jak to będzie działać.
Czyli od razu startuje ten silnik. I jak sami widzieliście, że silnik rusza. Tylko tak jak już wspomniałem, tu jest bardzo istotna sprawa, żeby na cewkę zmieniały się po prostu bieguny zasilania, czyli plus minus, żeby tu szło raz tak, raz tak. Z tego względu, że magnesy, które są tu umiejscowione, załóżmy jak dostanie plus, to on dojdzie do pewnego momentu, on go ruszy i wtedy on musi dostać przy następnym magnesie odwrotny. Dopiero wtedy on dalej pójdzie i jak już przejdzie następny magnes, znowu cyklicznie. To jest oczywiście w zwolnionym tempie, a tak, no niestety muszę mieć ten generator sobie zbudować. Generator i mostek H. Mostek H to są najprostsza konstrukcja, zrobię na dwóch przekaźnikach i, i to będzie mi tutaj ładnie załączać, nie? No dwóch, no wezmę trzy ewentualnie, żeby to troszeczkę rozbudować układ. No w dniu dzisiejszym mm, wezmę jeszcze sobie, wydrukuję uchwyt do tej szpulki, bo oczywiście ja nie będę trzymał w tym specjalnym uchwycie, który tutaj widzicie, jest ta szpulka umiejscowana. E, musi być to na stałe, z tego względu, że gdy przychodzi napięcie na tą e, cewkę, to ona lubi, czasami się przyciąga albo do prawej, albo do lewej. Tak więc ona musi być dosyć sztywno mocowana, tak żeby nie, nie przemieszczała się. Oczywiście cewkę sobie, ten uchwyt sobie zrobię tutaj, w tym miejscu, tak jak była stara cewka. I będzie sobie tak stało, o, w ten sposób, nie? To sobie dzisiaj zaprojektuję i wydrukuję po prostu ten uchwyt do tej ceweczki, do tej szpulki, o. No i to by było, ja wiem, co by tu jeszcze dodać. Mile widziane jakieś komentarze odnośnie, mm, komentarze, sugestie odnośnie poprawy tego układu, może coś ulepszenie. Mile widziane będą takie komentarze. Chciałbym po prostu ten projekt uruchomić, tego swojego silnika. Tak jak już wspomniałem w pierwszym filmie, jest to po prostu na, na bazie innego projektu, który znalazłem na YouTubie. Film sobie obejrzałem i postanowiłem sobie z-, zrobić e, silnik na bazie tamtego projektu, nie? Jak to wyjdzie, no to będziecie wszystko widzieli po kolei, kolejne filmy. Tak więc dzisiaj to była mm, pierwsza aktualizacja. To by było e, na dzień dzisiejszy wszystko, co chciałem Wam pokazać. Za, przy następnej aktualizacji już będę miał, pokażę Wam układy, które mam już zbudowane, tą elektronikę. No i kolejne takie mini testy będę tutaj wykonywał. A dzisiaj, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, za cierpliwość i zapraszam na kolejny film.